Znaleźć się w czołówce wystarczy 123,4 metry, a on 17 będzie miał dodane 3,1 punktu za wiatr z tyłu. Noty 17, 17 tej mniejszej odległości nie zrekompensują, bo przede wszystkim sędziowie sugerują się odległością. 18. miejsce Anže Laniška. Zobaczymy go naturalnie dzisiaj po raz drugi w finale, ale raczej nie odegra roli w walce o zwycięstwo.
Przegrali tutaj z wiatrem, można powiedzieć, Słoweńcy. Nie mieli szczęścia do warunków ani Timi Zajc, ani Anže Lanišek. A jak będzie w przypadku Markusa Eisenbichlera? Wygrywał tutaj 2 lata temu na otwarcie Pucharu Świata. No i teraz ładny, solidny skok Niemca. Wylądowany poza punktem K. Wczoraj w kwalifikacjach, ale teraz 123,5 metra. Miał jednak sprzyjający wiatr pod narty, prawie pół metra na sekundę. Będzie miał ponad 5 odjętych punktów. No ale broni się odległościowo, niezłe też noty, 8, 3, 18 odrzucone. No i 14. lokata, pewny awans do serii finałowej.
A za chwilę wielka gwiazda skoków narciarskich Stefan Kraft, dwukrotny zwycięzca cyklu Pucharu Świata. Wygrywał tutaj w Wiśle. 81 razy w karierze stał na podium Pucharu Świata. Wczoraj 21 w kwalifikacji. Wieje mu pod narty, musiałby bardzo daleko poszybować, dalej od Dawida Kubackiego, aby objąć prowadzenie. To był ładny skok, ale krótszy od skoku Polaka. Przypomnijmy, 0,8 punktu, drugi Piotrek Żyła, tracący do niego 9,3 punktu, 125 metrów Stefana Krafta. Minimalne pół punktu dodane za warunki wietrzne i pozycja wicelidera. Przedziera zatem Polaków. Dawid Kubacki przed Stefanem Kraftem i Piotrem Żyłą.
A zatem Kraft z szansami, aby po raz piąty tutaj w Wiśle stanąć na podium w zawodach rangi zimowego Pucharu Świata. Raz wygrał, raz był drugi, dwukrotnie był trzeci. A teraz Halvor Egner Granerud zaskoczył tu wszystkich skokiem w serii próbnej na 130 metr. Ale czy będzie w stanie to powtórzyć w konkursie? Dobre warunki, wiatr pod narty. Już Granerud w powietrzu. Ładny skok Norwega, daleki, daleki, gdzieś tam chyba ponad 130-metrowy, ale widzieliśmy, że ta zielona linia, warunki 0,4 metra na sekundę pod nartę, a zatem bardzo porównywalne z tymi, w których skakał Dawid Kubacki. Polak, przypomnijmy, 130,5 i 56,5 punktu za styl. Po 18,5 od każdego z sędziów, nota łączna 127,8, 3 punkty mniej od Dawida. Granerud na miejscu drugim.
Graneruda zatem Dawid w tej pierwszej kolejce pokonał. Czy Dawidowi może zagrozić Mariusz Lindvik? No odpowiedź jest prosta. Mistrz olimpijski jest w stanie zagrozić każdemu. Jest to zawodnik absolutnie najwyższej klasy, w wielkiej formie. 129 metrów w tej serii próbnej wczoraj.
Ale co tam wczoraj, dzisiaj skacze, ale to nie jest tak daleki skok jak Graneruda. Tu dodane za wiatr z tyłu 4,4, ale przy odległości 120,5 metra niewiele może zwojować. Sędziowie natychmiast obniżyli noty, dali po 17 już rośnie do Dawida Kubackiego. Jest w tej chwili dziesiąty, więc to Granerud przynajmniej na razie najtrudniejszym rywalem dla Dawida, a Lindvik dziesiąty.
No i już tylko dwóch skoczków pozostało na liście startowej. Oglądany Karl Geiger, wicelider Pucharu Świata w poprzednim sezonie. No i w żółtym plastronie jeszcze zwycięzcy Pucharu Świata sprzed roku, z poprzedniego sezonu Ryoyu Kobayashi, ale na razie Niemiec. Wiatr delikatnie zawiewa z tyłu, nie ma dobrych warunków, dobra prędkość na progu, nisko nad zeskokiem. No i dość krótko przebywał w powietrzu Geiger. Wyjątkowo tutaj regularny. Wczoraj 120, 121, 121 w treningach i w kwalifikacjach. Dzisiaj 120 w serii próbnej, ale teraz w tym najważniejszym konkursowym skoku tylko można powiedzieć delikatnie w plecy. Jeden punkt będzie miał dodany i proszę, Karl Geiger poza serią finałową, bez punktów Pucharu Świata na otwarcie sezonu w Wiśle. Dopiero 33 Niemiec.
A kto zyskał na tym? Za chwilę to Państwu powiemy. Ryoyu Kobayashi spuentuje tę pierwszą serię. Wellinger zyskał i wszedł do finału. Aleksander Zniszczoł czeka, no ale zwycięzca Pucharu Świata, mistrz olimpijski na skoczni normalnej, dwukrotny zresztą triumfator wyścigu o dużą kryształową kulę Ryoyu Kobayashi. Musiałby 130,5 metra skoczyć. Tyle co Dawid Kubacki, aby objąć prowadzenie, ale nie skacze tyle. To był krótszy skok. Oczywiście zobaczymy Ryoyu po metrów to o metr bliżej od punktu K. Będzie miał odjęte 1,8 punktu. Noty no, są takie na granicy 7 na 22 miejscu.